No cześć, witam. Dzisiaj coś w kierunku albo reklamy takiego kanału. Człowiek jest z mojej okolicy, a kanał się nazywa Cztery Strony Złomu. Na ten kanał trafiłem, bo rozebrał prostownik na części. No i on na tym właśnie swoim kanale tam rozbiera różne rzeczy, mierzy, waży, co da się z jakiego złomu uzyskać. No i właśnie to w sumie film skierowany do niego, bo tak jak na kanale to jest niszczone, rozbierane na kawałki, no bo jest użyte. No to ja dzisiaj też tą cewkę, ten transformator rozbiorę na kawałki. Co się z nim działo, z tym transformatorem, z tym prostownikiem? Bo to prostownik jest właśnie ten. W tych prostownikach dowijam 150 złoi na istniejącą cewkę i już działa sobie świetnie, nawet można AGM-a ładować. I tak, odwinąłem część właśnie tą z tym drutem z uzwojenia wtórnego. No i tak przyglądam się, a on właśnie ma kolor taki, jak widać, jest podpalony. Izolacje na nim też podpalone, spalone. No i tak odwinąłem tą część właśnie wtórną. I tak się zacząłem przyglądać, że to być może będzie widoczne. Właśnie, izolacja jest spalona, pomimo że on działał. Izolacja jest spalona, no i nie ma sensu dalej brnąć w tym kierunku. Więc zdjąłem dalszą część izolacji, no i się okazało, właśnie tak jak tutaj widać, ja to zalakierowałem, jak widać, że to jest spalone. A co w kwestii właśnie te cztery strony złomu? W sumie nie wiem, dlaczego cztery strony złomu, aż tak nie wnikałem, ale jeszcze wracając do tego kanału, no to fajnie się go ogląda, bo ma 847 subskrypcji i jeszcze reklamy nie wchodzą. Filmów jest 108.
Kto z Polaków nie słyszał?
Filmów jest 108. Także całkiem, całkiem nieźle. Na temat właśnie głównie odzyskiwanie, wytapianie, metali. Także jak ktoś chce, to może zajrzeć. No dobra, to ja to odwijam. I tak, tam to był drut właśnie spalony, a to jest drut nowy. To jest FI 1,8 mm, tak samo jak oryginał. No i ten drut miałem w zapasie jeszcze, powiedzmy tak, ze starych cen. Na takiej szpuleczce mieści się pół kilograma. Tego też jest pół kilograma drutu. To jest w podwójnej emalii. To jest tej firmy. Także u nich w sumie kilogram drutu, obojętny jakiego przekroju, ma cenę w tej chwili o ponad 120 zł. No i zamówiłem sobie taką paczuszkę. No i tutaj właśnie jest pół kilograma drutu. Na ten prostownik wejdzie jakieś 300 gramów, 30 deko. Tego drutu na wtórnym jest chyba 250 gramów. Tutaj mam jeszcze właśnie izolację. Właśnie te, one są olejowe, tak? Jakieś tam coś tam, coś tam. Właśnie to służy do zgubiłem wątek. <laughs> Służy do właśnie tych wyprowadzeń, bo te są też stwardniałe, spalone, także jak już robić, to od początku. No i co dalej? Tak, znam liczbę zwoi na tym transformatorze, jest około 700. No ale na wszelki wypadek podłączyłem mój licznik. Może ktoś tam kiedyś już widział, jak ten licznik działa z kalkulatora, tak, wyprowadzone przewody. Tutaj jest krańcówka. No i jak to działa, tak, w sumie to jest proste. 1 plus i później jak krańcówka przechodzi przy każdym obrocie, jest liczony zwój. O, coś takiego. Jak coś jest głupie, a działa, no to już nie jest głupie. Ja tego nie zmieniałem. Kilka lat temu sobie wymyśliłem takie coś. No i działa. No to co? Chyba czas rozwinąć. Czyli 1 plus. Będzie widoczne. Dobra, gdzieś tutaj będzie widoczne. I tak, odczepy są co 14 bodajże.
No i tak to sobie tak leci. Tam pewnie do 700 dolecimy. Tak? O właśnie, jest 14. I tu jest odczep, czyli ciach. Wywalamy i następne 14, czyli jakieś 28 będzie. O, zgadza się. Ciach. Wywalamy. No trochę zejdzie, żeby go odwinąć. A jeszcze więcej czasu i uwagi potrzeba, aby go nawinąć. No wydaje się, że on nie jest spalony, tak, bo brzegami, tak jak widać, ten kolor jest ładny. No ale jak to ma sobie podziałać jeszcze trochę, no to trzeba to, no właśnie na środku już to jest spalone, przegrzane. No jest bałaganu przy tym. Ciech. Chyba jeszcze raz. 14 zwojów. Czy zwoi? No i właśnie tak jak to widać, nawet pod paznokciem ta izolacja, widać czy nie widać, ta izolacja puszcza. No i teraz już do końca. Żeby to się tak szybko nawijało, jak się rozwija, no to by byłoby fajnie. No ja zamontuję na nim bezpiecznik termiczny, to już nie dojdzie do takiej sytuacji, że ten drut się przegrzeje i będzie sobie działał tam jakiś czas. On ma być bez elektroniki, ma być tylko woltomierz, ewentualnie podwoje zakresy, że będzie miał, tak jak zazwyczaj to robię, że działa sobie prawie na oryginale i właśnie to moje uzwojenie 100 plus 150, tak? Teraz mamy popularne plus 500, plus węgiel, to mamy jeszcze plus 150.
No jest 400. No to także cztery strony złomu. To robi się w ten sposób. Ty robisz to inaczej. Się tnie i się rozbiera. No tutaj jest tak, że ja to muszę złożyć od nowa. Tutaj część karkasu też musiałem dorobić, bo ten karkas jest właśnie z takiej tektury. W innych modelach jest to właśnie z jakiegoś takiego tekstolitu, innego tworzywa, czy nie wiem z czego to tam. O, jeden przeskoczył, no ale to mało istotne. Drugi przeskoczył 600, no już niedaleko, chyba ostatnia warstwa idzie. A może teraz ostatnia warstwa? Tak, to jest już ostatnia warstwa. No oczywiście tę izolację muszę powymieniać. To wszystko idzie nowe. O, i koniec. Ile jest? 706. Coś tam pewnie przeskoczyło. To wyciągamy. No i jest goły karkas. Można nawijać od nowa. Ile tego tutaj jest? No bo to już jest na złom. To jeszcze ściągnę kawałek tej izolacji. Gdzieś się zaplątałem. No i tak wygląda odwijanie transformatora. No, nie chciałem ryzykować właśnie nawinięcia nowego uzwojenia wtórnego, bo nie wiem, jakby się to zachowało podczas pracy, no ale To jest, nie wiem, no może być słuszna decyzja właściciela, że chce to zrobić, chce go przewinąć. No bo no nie chciałbym ryzykować udzielenia gwarancji. Ktoś mi tam dzwoni. Automat. Jakiś automat dzwonił. A właśnie, co do tych automatów z fotowoltaiki i tak dalej. Jak chcę sprawdzić, czy to ze mną rozmawia automat, bo są no, dość, o kurczę, dość zaawansowane te automaty. No to pytam się, jaki jest dzień tygodnia? No a są takie cwane, że odpowiadają datą, tak jak dzisiaj 5 sierpień. A ja się go pytam, ale jaki jest dzień tygodnia? Wtorek, środa, czwartek. A on dalej twardo podaje datę, także czasem lubię, mam ochotę, jak mam ochotę, to sobie tam porozmawiam z takim automatem, który wciska różne rzeczy i próbuje naciągnąć. No i okej. Karkas jest gotowy do przewinięcia. Drut jest, jeden, drugi. No trzeba te śmieci posprzątać, no bo to właśnie jest spalone. Było spalone. Także tyle mam miedzi. Tutaj jest jakieś prawie 30 gramów. A nie, to jeszcze nie wszystko. Jeszcze tutaj mam właśnie te odczepy. Także tak wygląda odzyskiwanie miedzi w moim wykonaniu. Cześć.